Celem naszej konferencji jest spięcie wszystkich kierunków kształcenia, które mamy. Jest to dość trudne, ponieważ kształcimy aż w pięciu zawodach, ale stwierdziliśmy, że innowacje i nowoczesne technologie w każdych z zawodach się rozwijają i chcieliśmy zaprosić e, naukowców i przedsiębiorców do tego, żeby się podzielili, jakie nowości dzieją się w świecie nauki i w świecie przemysłu. Liczymy, że młodzi ludzie przez te wykłady będą rozwijać swoje pasje, będą zobaczą, jakie trendy są obecnie w świecie technologii i może to ich zainspiruje do odkrywania nowych lądów.
Misją Urzędu Żeglugi Śródlądowej w Szczecinie jest pokazywanie, że żegluga śródlądowa jest nowoczesną gałęzią transportu. Urząd wprowadza nowoczesne systemy informacji rzecznej R I S i też chcielibyśmy pokazać właśnie uczniom tutejszego technikum, że żegluga śródlądowa wbrew no, takiej wyobrażeniu, że jest to gałąź transportu, która należy do przyszłości, w państwach Unii Europejskiej, w niektórych państwach na świecie jest tą bardzo nowoczesną gałęzią transportu.
Transport wodny, można powiedzieć, że się rozwija w naszym kraju?
To jest bardzo trudne pytanie. Z jednej strony są miejsca, gdzie się rozwija i tutaj jesteśmy też w dobrym miejscu, gdzie, gdzie rzeczywiście działają prężnie firmy związane z tą gałęzią. Natomiast są także obszary w kraju, które wymagają znacznych inwestycji infrastrukturalnych zwłaszcza, żeby można było mówić o tym, że transport wodny jest możliwy, w ogóle możliwy.
Chcielibyśmy przedstawić nasze innowacyjne kierunki, czyli działania, które prowadzimy w ostatnim czasie, pokazują, jakie są możliwości pracy, działań w szeroko pojętym sektorze gospodarki morskiej i żeglugi śródlądowej. A więc to jest doskonała okazja do tego, aby właśnie podzielić się tym, co, w jaki sposób się rozwijamy, jakie działania prowadzimy i jakie będziemy nowe mieli propozycje dla uczniów szkół średnich, naszych później kandydatów.